Dzień dobry. Teraz mam dobrą radę dla tych wszystkich, którzy nie chcą przeczekiwać kaca. Jest druga alternatywa. Nie czekajmy, aż czas upłynie i kac odejdzie, tylko ruszmy w teren. Na przykład znajdźmy górę. No, taką w miarę do naszych możliwości. I postarajmy się na nią wejść. Tak jak właśnie ja to zrobiłem. Znajduję górę, wchodzę na górę i proszę bardzo. <laughs> Kac jest widoczny na mojej koszulce, jest widoczny na mojej głowie, ale wewnętrznie już nie ma w ogóle po nim śladu. Także taka jest dobra rada wujka Benka. Przegońmy kaca, wdrapując się na szczyty. O, zaraz zrobię jakieś zdjęcia, bo tam jest jakiś widok, ale to już inny temat. Dziękuję.